Że po prostu jakbyś kliknął Gluhammera, byś ci pokazał jako Jester, to byś zgadnął Mystika i Sira, bo, bo...
O, najlepsze duo.
A ja nie mogłem klikać Jester w ogóle, nie było do wyboru.
No, no, no.
Witam.
Kto to był?
Nie, to super to był, kurwa.
Nie, to nie-
Bo to cztery osoby były.
Jakiś tak
To nie byłem ja, to nie byłem ja.
Nie?
Czyli to Nie, to nie był
To nie, to był...
Był jakiś giga, był
nie był Suchar.
Nie?
X N, ale Mi- mi-
Nie, nie, nie.
Gluhammer chciał mnie zapierdolić albo chciał mnie sprawdzić.
miś-
Ja jestem weteranem i on albo mnie chciał sprawdzić jako Seer, albo mnie po prostu chciał od...
To mogło tak być, dobra.
Nie, no na, na instancie byś nie kliknął tego, no co ty, kolego.
Ale nie, nie, myślę, że Gluhammer był impostorem, bo Gluhammer robił kluczyk.
Nie, bo było dużo osób.
Był, był, raczej był. Był impostorem.
Nie wiem, czy widzieliście, bo robił kluczyk. Udawał, że robi kluczyk.
Ale X N też udało, że robi kluczyk.
Nie, ja stałem tam obok akurat.
Czyli mamy- Czyli mamy-
Nie widziałem, ja widziałem, że Gluhammer udaje, że robi kluczyk. Wydaje mi się, że Gluhammer chciał mnie odpierdolić, a ja sobie cyknąłem weterankiem.
był
Też mi tak wydaje, no.
Jestem...
No to skip, no bo co więcej.
To-
Skip, skip.
Skip.
No okej, Suchar klejmuje weterana, pamiętajcie.
Tak?
Jakby kogoś atakował, to podejrzewał, że jest złe, jak tak, to może być weteran.
Nie jest weteranem.
No, serio, serio, sto procent.
Nie może być weteranem, bo tak to bym go nie.
Mamy jednego impostora albo kurwa... No nie, no impostora, kluczyk.
Bejtuję na to.
I tak tu, tyle tych normalnych ról, że...
Nie pokażę sztuczki motorowskiej. O kurwa, ja się zmieniłem w Brusa na jego... Kurwa. Co ja odjebałem? Chciałem zabrać próbkę, bo mi się... Ja p***, może nikt się nie kapnął. Dobra, chyba nikt się nie kapnął. Co za zjebane lobby. Kto mnie tepował? O.
Witam, X N zapierdolił na moich oczach, pozdrawiam. <laughs> To tyle.
Akt desperacji.
Gdzie i co? Opowiedz dalej. No.
Yy, to było, to było jakby wejście to do laba pod rakietką. Ja se robiłem rakietkę, X N mnie nie widział i zapierdolił, albo ktoś ze skinem X N ewentualnie.
Dobra, y, pytanko, zanim cokolwiek powiem, teleporter będzie wiedział, kogo tepnął, kto była druga osoba, która się tepnęła?
Ale to teleport ma teraz się podpierdolić, żebyś go...
Może nie żyć.
Nie, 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 teleport.
Nie, osoba, która była.
Nie, Tele- Osoba, która teleportowana może nie żyć i tak samo może kurwa teleporter nie żyć.
Osoba, która była teleportowana.
Może, mogłeś na przykład się teleportować, po czym stwierdzić, że pójdziesz zabić teraz, kim byłeś przeteleportowany i teraz Remigiusz
To nie ma sensu, bo... jeden frag padł.
Może też w ogóle nie być teleporta.
Ile
Nie, nie, nie.
I on sobie teraz chce zrobić alibi.
Kto był teleportowany? Halo.
O G Kupson, ile ten kill ma według ciebie?
Yy, no na moich oczach padał.
A gdzie?
To by się zgadzało, bo jestem na Vitalsach i widzę to, no.
No.
A ty Bagieta gdzie byłeś, bo tak cicho siedzisz se.
Mhm.
Ja, gdzie ja byłem? Ja byłem y, w tym na dole.
Co się stało?
Mystika mu z- zgadli chyba, a- bo fejkował, że jest na Vitalsach?
Ja jestem
Nie wiem.
Czekaj, on, on,
Ja jestem w weaponsach te
czekaj, on coś mówił? On coś mówił?
Tak, Ryan powiedział, że zapytał się mnie, ile wy ten kill, więc
Tak.
Pani
ewentualnie mógł fejkować, że był na
Tak?
Proszę się nie martwić, jak, jak będę blisko pani Oli.
Vitalsach.
Dobra, a ja powiem jeszcze jedno.
To- To X N albo Sabal, jak
Jak, poczekajcie, jak byłem na kamerach, widziałem Brusa w adminie i jednocześnie widziałem Brusa przy elektryku. Tyle mam do powiedzenia.
No dobra, ale ale poczekaj, bo jak to tyle masz do powiedzenia? Ja widziałem, jak zabijasz ziomka.
X N
Słucham?
A X N nie rzuca jakieś fake y, role, żeby się oczyścić z zarzutów?
No widziałem-
bo ani transportera nikt nie kalejmuje, ani nikt nie...
Nie, no możecie mnie wołtować, a- Jest transporter i prosiłbym, żeby udowodnił i tepnął niedowiarków w kolejnej rundzie.
nie wiem, Morphlinga nie widział.
Czyli poczekaj, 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 czyli padł kill i instant poszedł tepek ciebie z, z zabójcą prawdziwym?
Nie, Tepek był na początku i o to chodziło, że nie mogę, nie mogłem ja być tam, ponieważ byłem tepowany właśnie w elektryku, no i poszedłem wtedy na kamerki.
Ale ja widziałem, jak zabijasz k***a, przed labem.
A ktokolwiek widział
No,
Ale mnie tam nie było.
X-ena oprócz Kupsona?
Właśnie, widziałeś kogoś X N?
E, Ja widziałem ciebie, suchar, w ogóle, przecież przy storażu.
aha, czyli...
Pobiegłeś na loda.
Dobra, ja skipuję.
No, skipuję.
Pobiegłeś na lodzika,
No byłem przy storage'u, ale może robiłem paliwo i on mnie widział, a ja go nie, nie potwierdzam, ale byłem w storage'u.
Nie, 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 znaczy mogłeś robić paliwo, ale...
Byłem w storage'u i potem nad storage'em no, nala, nalewałem to paliwo, no więc dobra, no mógł mnie widzieć.
Okej.
Ja nie potwierdzam, bo robiłem task.
Dobra, bo kurwa, ten, co się teleportował ze mną, yy, nie daje tego mi alibi. Ale przebieram się za niego. Oj, za wcześnie.
Dzień dobry.
Dzięki za suba Dragon Slayer Natsu. Dwóch bagietów.
Hello?
Y, X N jest impostorem jak coś. Na pewno, na sto procent.
Nie, ale czemu?
zabił?
A czemu?
Dlaczego?
No bo jest, tak mówię po prostu, jest impostorem.
Nawet jeśli jest, to dajmy na niego jakiego, jakiś dowód, nie ma co się jakoś...
No to w- poprzednia runda jest dowodem.
Okej.
I czy ktoś był teleportowany w tej rundzie?
Oho, dobra.
To jest X N jak...
Dobra.
Ale
Czyli Bartek, dobra,
Nie no.
Ale czekaj, ale co zrobił O G Kupson?
dobra. Bartek-
Czekaj, co zrobił O G Kupson?
Y, Nie, nie on, tylko y, Bartek pewnie obstawił, kim jest O G Kupson, bo sprzedał swoją rolę i najprawdopodobniej y, Bartek dobrze obstawił, dlatego O G Kupson padł, dlatego
Sprawdzą pewnie. Tak.
No to teraz wołtuję Bartka.
wszyscy powinni...
Dobra, to, że
Tak jest, wołtowanie Bartka.
Nie, no i też nikt nie był transportowany. Był ktoś z was transportowany?
A to
I słuchajcie,
Dobra, uwaga, So- Sabal jest transporterem, I Sabal potwierdzi, że mnie transportował.
Tak, ja byłem, ja byłem. Ja byłeś,
Nie wiem dlaczego druga osoba, która była
Dobra, ja zanim ktoś mnie odje... ja powiem, ja, cicho, cicho, zanim ktoś mnie odje... ja powiem, że bagietę tepłem i to on był tam, ale się przyznał, że był gdzieś indziej, więc dla mnie to jest bagieta, bo ja go tepłem i się nie przyznał do tego.
E, nie! No ale ja tam się tepłem, ale poszłem do tych skałek, kurwa.
Czyli albo Xen, albo
Ale mówiłem, że ciebie tam nie było, bo mówiłeś, że byłeś w weaponsach.
Ja mówię, że on jest czysty.
No mówię, że doszłem do tych skałek, jak zostałem tepnięty.
Dobra.
Ej, to dlaczego Bagieta nie
Ja czuję,
Nie wcześniej nic nie mówiłeś.
mówiłeś, że W pierwszej, w pierwszej rundzie nie mogłem to być, ja byłem tepnięty.
czysty,
No nie no,
Uwaga, O G Kupson
Dziękuję.
Wydaje mi się, że sprzedał się trochę, że jest Sirem, no.
dobrze- Dokładnie powiedział
Nie no, Kupson się poświęcił, no.
A teraz chciałem zrobić liście koło Oli.
Bartkowi.
No ja głosuję na Bartka, no.
i mnie tepnął.
Ja głosuję na Bartka. No, O G Kupson, O G Kupson Nie miałby po co
Nie no, Kupson się poświęcił, więc musimy mu zaufać.
Przykro mi.
zgadywać, a kurwa zapierał się, no jak, jak to, no i ewentualnie przegrał nam grę.
No na pewno by nie zgadywał kogoś, że... ten-
Dobra, Bagieta, no głosujesz. No O G Kupson, no albo nam przegrał grę, albo chuj, no. Mam nadzieję, że nam nie przegrałeś, Kupson.
Wiem, yy, widzowie, jedno. Padły cztery fragi, z czego trzy zrobiłem ja, dwa podczas wołtowania.
No, Kupson to dobry chłopak.
Okej, nie odzywają się. Nie ma końca gry, kurwa.
Bluehammera odjebał y, się sam, bo był arsonistą i się odjebał o y, tego, o Suchara. I z niewiadomych przyczyn Bagieta nikogo nie zabił. Nie wiem, jak to się stało. Ja kurwa tego nie rozumiem, nie? A Suchar jest szeryfem i w ciemno odjebał po prostu. Ciekawe. Też zintowałeś? Na pewno. Zgadywałem szybko. O! O, sz- szeryf. Nieźle.
Dobra, i ja powiem od razu, bo y, było to śmieszne. Tepłem y, bagietę ze sobą i leżało ciało, jak się tepłem. W to miejsce, gdzie on był.
I wcześniej się nie przyznawał, nie?
Ale ja... Nie, nie, nie! Tu coś e, śmierdzi, tu coś śmierdzi, bo ja robiłem skałki. Dwie od suchar weszedł, zobaczy, zobaczył, że robię skałki. Później Bruce weszedł, robiłem skałki. Chciałem zgłosić, kurwa, ciało i mnie tepłeś, kurwa.
Mogę Bagiet, mogę coś powiedzieć?
To ty jesteś impostorem. Tak.
Wy, wydaje mi się, bo ja, ja sobie biegałem z Olaczką, y, y, sobie minąłem właśnie Bagietę, wydaje mi się, że on jest czysty.
Mocny
Wydaje mi się, że też Sabal odwalił tutaj self-reporta, kill jest giga świeży, maksymalnie trzy do czterech.
Boże, a Bruce ma
No tak, bo się tepłem z y, tym, z nim, no to mówię, potwierdzam.
Wyda- Wyda- ja, ja, ja czuję vibe od
Ja się z nim tepłem.
Ale-
Bagiety i czuję, że on nie kłamie. Ja, ja, mi się wydaje, że to był kill i szybki i, i
Ja widziałem animację, że padała, to musiał, to chyba musiał być ten niewidzialny.
Poza tym- tym- Poza tym jedną rzeczą, Sabal, że ty tym y, transporterem, czy tym argumentem o transportowaniu się od początku gry y, się uwziąłeś tego argumentu na czyszczenie alibi, więc to też jest takie trochę dziwne.
A, normalnie tepuje ludzi i jednocześnie zabija.
No ale ja nim jestem, to kurwa co mam powiedzieć?
<laughs> Ale nie no, mi się wydaje, że Sabal mówi prawdę.
No, ja tepałem
No, tak.
Wydaje, że
dwa razy, Ja dwa razy tepałem.
Proszę go od...
Bruce Guardian Angela na Olaczce, debilu.
No ale specjalnie teraz mnie nie odjebał właśnie, nie?
Nie na Sabalu.
Sabal, ja, no ja nie wiem.
Albo
dla mnie to jest kłamstwo.
A może, nie wiem, Bruce ma jakieś egze na Sabala czy coś?
Nie mam, nie mam egze.
Nie, dla mnie to jest Bagieta. W sensie wcześniej się nie przyznawał, że był teleportowany, bo był kill i jak albo X-em wtedy zabijał, albo Bagieta, nie?
No X-em sam potwierdził, że jestem
Bruce
Dobra, y, słuchajcie,
tepałem.
A ty mówiłeś, że go tepnąłeś.
No.
My przed sekundą byliśmy przy sucharze, mijaliśmy go i jeszcze żył.
No, się Bruce odzywa, no bo nie ma pojęcia, o czym mówi.
Po czym ja się odwróciłam, został chwilę Bruce, ale nie wiem, czy to on, czy nie. Yy, Brusik poszedł za mną i...
Ale ja nie mogłem zreportować ciała, bo jak podeszłem do ciała, to momentalnie zostałem tepnięty. Czyli zabiła osoba, która mnie tepła.
E, Jak transporter zabija?
Mi, dla mnie Sabal był czystszy wcześniej po prostu, dlatego moim zdaniem Bagieta.
Czy Bagieta zrobił ciało w tej grze? Zrobił teraz, tak? Nie, to szeryf odjebał, czy on? To nie jest tak, że przypadkiem sam się odjebał y, suchar? Już nie pamiętam. Bruce ma G na A na Olaczce. Zobacz, że ma na Olaczce G A, ta gwiazdka. Przecież Bruce mówił, że będzie bronił Olaczki, k***a. Ciekawe, jak teraz weźmie się z tego wyczyści. Czemu on stoi? Dobra, pomogę mu, patrz. I teraz Bagietson odwala Olaczkę i wzwala na Sabala. A, G A jest kurde na Olaczce, więc w sumie tylko Bruce'a mógłby odwalić. A Bruce wołtował. No nie no, sytuacja bez wyjścia, już chyba wszyscy wiedzą, kto jest. Czemu on z nimi chodzi, tak jakby chciał kupić ich zaufanie? Przecież... Dobra, pomóc mu i klikać jakieś rzeczy? Nie no, da sobie radę, dorosły jest. Wyłączę światła. Tyle mogę. I zamknę drzwi. Dobra, tu też zamknę. Kupię mu może trochę czasu. Aha, on nie k***a otwiera. A nie, no dawaj, dawaj, no musisz. On wie, że jest impostorem? Nie, no wie, jest niemożliwe. Nie wiem, co jeszcze mogę zrobić. Dobra, drzwi mu zamknę. No. To jest wysoko, nie? No, odpierdol, odpierdol. Nie no.
Dobra, ja zgłosiłem, bo nikt tasków nie robi i tutaj tańcujemy wszyscy razem.
No ja tasków nie robię, no mam sporo do zrobienia.
Ja- Ja robię. ale...
Nie wiem, ja powiem tak, jak info widziałem, Kizman y, y, zrobił ten reaktor, więc chyba to nie on mógł, bo mógłby
Ja robię
Tak.
to odpierdolić mnie i wygrać gierkę, więc...
Zgadza się.
A ja jestem transporterem, udowodniłem, bo cię Bruce tepałem ze sobą, kur...
Tak, tak i na dodatek, na dodatek mogłeś mnie odjechać, przez chwilę byliśmy sami.
No.
No albo Olaczka, albo Bruce, znaczy
Ej, ale-
Nie, nie, nie.
al, Olaczka albo y, Bagieta.
Ale to jest dziwne, bo y, Bagieta cały czas za mną biega i nie wiem, czy chciał mnie zabić, czy nie, ale nie wiem, cały czas za
No to Bagieta zostaje.
Ale jak- Ale jakbym chciał cię zabić, to bym cię odstrzelił.
mną tak biega, ale nie zabił, więc nie wiem, no. To prawda, to prawda, ale nikt nie zginął, ale nikt nie
No ale wszyscy razem biegaliśmy,
Jak coś, to ktoś chciał, y, nie, y, y, ktoś
zginął.
Tak myślałem.
chciał zabić Olaczkę.
Serio?
Tak.
Dobra, Bagieta i chuj.
Jak? Ej, ja z Olaczką odpuściłem, Sabel był koło Olaczki i Bruce.
A kto był wtedy?
Ja Kazmanem biegałem.
Ja udowodniłem, że jestem transporterem.
Ale Sabal- Sabal jest transporterem i by nie klikał teraz przycisku, jakby był zły.
Bruce? No albo nie wiem, bo ja koło Oleczki o, o, odeszłem i e, ten, albo e, to na pewno nie byłem ja.
A jakie zadania robiłeś teraz, Bagieta?
no- No, no, no ja Sabalowi wierzę, tak jakby no tepował mnie, wcisnął przycisk, no...
Mm.
No nie wiem.
Tak, mnie też przeteleportował.
Nie, no, to, to muszę być albo ja, albo Bagieta prawdopodobnie, więc...
Tak.
Yy, no moim zdaniem Bagieta, no co ja mogę powiedzieć, no.
No ale co bo-
I jeszcze wtedy, nie, i wtedy przecież Sabal tepnął się z yy, Bagietą i tam był kill i trwał kilka sekund.
No tak, no mówię, no ale mógł to
musi być Bagieta.
tak, tak.
być niewidzialny, ja tylko widziałem, że są zwłoki, nie?
Nie, nie, nie.
Dobra, ja na Bagietę nie głosuję, bo my ziomki, ale no wa- wy zróbcie co
No i-
Nie wiem, to jest.
chcecie.
Boisz się?
Nie no, my ziomy.
No musisz podjąć męską decyzję.
Dawaj, kurwa, podejmij.
No nie
Pokaż
A co jeśli cię odstrzeli?
rozpruję się.
Pokaż testosteron, kurwa, zagłosuj męsko.
No nie, no nie rozpruję się na kumpla, a wy zagłosujcie na niego. <laughs> Co jest?
Co jest?
Nie wiem. Chyba y, Bagieta z Gatrole Sabala?
Bagieta, go Kezman, Bagieta.
Ale jak, z- a jak to się robi?
Albo ktoś inny, albo Ola.
Nie.
Albo...
Ja w ogóle byłem szeryfem i na samym początku zajęłem e, Gluhamera, ale w ogóle Sabal mnie Bagieta nie zabił.
Ale słuchaj, słuchaj, jak ty zginąłeś?
Ja, ja Bagieta, czekaj, ja generalnie myślałem, że Bagieta zamienił się w ciebie, Sabal, i ja chciałem odjechać.
Dawać do lobby.
No,
ja kliknąłem w ciebie, Sabal, killa i ty nie widziałeś.
A, Albo ja w tej samej sekundzie, to się o mnie ojebałeś.
Ja sam siebie się No bo ja myślę tak, Bagieta się, Bagieta się zamienił, chuj o co chodzi, a ja miałem, ja nie dość, że miałem szeryfa, to miałem szaja, że znikam w niewidkę, jak stoję w miejscu i Bagieta przy mnie, chuj, wiesz, myślałem, że się zmienił, bo mnie nie widzi, <laughs> a to jednak tepek był.
A. A, to pewnie.